Be okay with Mom?
Yeah, no sweat. Mom and Dad will be back from their walk soon.
Witam, witam.
What could possibly go wrong?
Z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia i od udało się odpalić starą gierkę, jaką jest
Hey, Domino, what's this?
sto dwa Dalmatyńczyki.
That's just one of those crummy robot toys Cruella de Vil is making. Who would want such an ugly hunk of junk?
I'm ruined. Ruined, I say. My toys, my marvelous, splendid toys. They're selling worse than Brussels sprouts.
Don't worry, Miss DeVille. I'm sure this new one will be a big hit.
No, fool. Can't you see? The spoiled brats of England must be spending their pocket money on something else. And we must eliminate that competition. Yes, there's no other choice. Professor Farsboom, get your head out of your toy programming and answer the phone.
Uh, yes, Cruella, my sweet.
Farsboom, my high-tech hireling, initiate Plan B.
Hey, everybody, we're back. Mom? Dad? Hey, where is everybody?
Oh, look, Dipstick. There are Oddball and Domino. At least they're still here.
Listen, it's coming on the T V right now.
And all over England, pets of every kind are vanishing without a trace. Scotland Yard is now on the case and...
<gasps> I just can't believe it. Our puppies, gone.
It's that horrid Cruella de Vil up to her old tricks. I just know it.
But what can we do, darling?
I'll tell you what we can do. We'll go over to that evil woman's toy factory, get our pups back, and have it out with her once and for all.
You're right, Dipstick. Oh, I could just bite that woman.
Now, Oddball and Domino, you puppies stay right here. Take care of our humans while we're gone, and don't worry. We'll be back with all your brothers and sisters as soon as we can.
Goodbye, my darlings, and be good.
So, do you want to stay here and be good? Or do you want to go help rescue our family?
My thoughts exactly, sis. Let's go.
No to co, że tak powiem, e, ratujemy rodzinkę. Dobra, e, nie wiem, co to są stickers, stickers minigame. O, to są w ogóle jakieś minigierki.
Ja cię kręcę, ale, to, ale dawno w to grałem, nie? Masakra. Że ja to znalazłem przez przypadek. Dobra, rozpocznijmy pierwszą misję. Może się ją uda dzisiaj przejść.
Hello there, puppy. Name's Waddlesworth. Welcome to Regent's Park.
Hi, Waddlesworth. I'm looking for my brothers and sisters. I think they might be in trouble.
Yes, Cruella de Vil has sent out an army of robotic toys to capture all the pets in England.
But why? What is she gonna do with them?
The robots are locking the pets into crates like this one and taking them to Cruella's toy factory outside of London.
Can we stop them?
Of course! The toys are dangerous if you're not careful, but they are very poorly made. A loud bark at close range will destroy their cheap electronics.
What about my brothers and sisters trapped in the crates?
Try tumbling into the crates. You should be able to smash them open and rescue the puppies inside.
Thanks, Waddlesworth. I'll see you soon.
Dobra, e, generalnie gierka jest na bazie filmu. O. E, no i w sumie tak dawno w to nie grałem. Ja nawet nie wiem, czy tą gierkę mam normalnie kupioną, czy nie. W sensie, ja nawet nie wiem, skąd mam płytę. Yy, także, ale zainstalowało się to w ogóle na e, wirtualnej maszynie, więc elegancko. Yy, control, zobaczmy. Up, down, left, right. cztery sześć zero jeden sniff trzy dwa. O, roll bark, spacebar. Ok. Czyli zero jeden dwa trzy. Czekajcie. No to tutaj sniffa. Ok. Ale śmieszne. Dobra, no to muszę tak.
Hello. I got an idea.
O.
Way to go!
Uratowaliśmy właśnie chyba jednego. No i w sumie co, no tutaj się steruje na strzałkach, yy, na dwójce się mm, obraca, na jedynce szczeka, na trójce robi się wąchanie i na zero można skoczyć ewentualnie. Musimy chyba uratować wszystkich przed tą całą królewną, czy jak ona się tam nazywała. Nie wiem, na co było zbieranie mięsa, ale po coś było na pewno. No jest. Nie, ale ta muzyczka to jest <laughs> takie piękne, ja cię kręcę. No to też chyba u babci grałem, pamiętam. Tak, tak, znaczy nie wiem, w sumie akurat w to moment nie jestem pewny, czy w to grałem u babci. To, o. O, właśnie, mogę na nich jeszcze szczekać. Nice. <laughs> Dziwnie brzmi. Potem co się czasami ogląda na dzisiejszych platformach. Dobra, myślę, że z tej gierki to zrobię w ogóle serię, bo tu każdy odcinek jest inny, nie? Więc...
Ah, thanks for rescuing me.
No i co? Dobra. Tu gdzieś chyba były jeszcze jakieś ukryte rzeczy na pewno, tak mi się wydaje, ale ja nie do końca szczerze pamiętam wszystko tutaj z tej gry. Niestety. Chciałbym pamiętać, ale... O, mogę tak. Ale cool. Ja cię kręcę. Dobra, nie wiem, gdzie mam iść, więc może sniffa zrobimy. Ej, Ej, bo mi przycisk padł. Klawiatury trwa. Ło, ty, tu można było wykupywać kostki. Ale faza.
Co teraz? Tutaj? A to mogę cały czas snifować, dobra. Wąchacz.
Oh, hi there. My name's Fidget. <laughs> My mom calls me that because, well, I never stop moving. <laughs>
Nice to meet you, Fidget.
There's a lot of fun stuff to do around here, but, but look out for those evil toys. If you have any questions, you just come find me, and I'll tell you what I know. Bye now.
Nie, ale nie wiem, czy to był polski w tej um, gierce, czy nie. Mm, nie jestem w stanie sobie przypomnieć, ale no niestety mamy wersję z angielskim.
All right.
Ja i kąpanie w wodzie jeszcze. <laughs> Piękne. No czekajcie, jeszcze pójdę tam na górę, bo nie wiem, czy nie da się zjechać z tego i zabrać do czegoś. A to się nie dało? W pewnych momentach chyba się z fontanny dało tak jakby to, ale... Dobra, spadaj. To coś było chyba z tym pomnikiem, ale ja nie pamiętam co. Za bardzo niestety.
<laughs> There's the mutt.
Oj. Czy on mnie goni? Wydaje mi się, że go trzeba było zagonić do tego ula, ale nie pamiętam jak. Niestety. Dobra, pójdźmy sobie tu na razie. Oj.
Yip, yip, yippee! I'm free!
Dobra, checkpoint to checkpoint, nie? To trzeba warto zapisać. Tu coś pewnie było, nie? Na środku. Chodź. Właśnie straciliśmy jedno życie, niestety. Nie wiem, czy tu nie jest już przejście bez odwrotu, więc chyba trzeba się zawrócić.
<laughs> There's the mutt. Where'd that mongrel get to?
No. Przycisk mi nie działa.
Come back here.
Oj, chodź. Właśnie ja mogę przecież kamerą odwracać się.
Jakiego... Muszę go chyba do ula tu, nie? O.
Come back here, you mutt!
Dało się.
Okay, Fidget, now what?
You gotta make him dizzy.
One dizzy bad coming up.
Now I got ya.
Oh, ah, look out for his net.
I'm looking, I'm looking.
Well...
That should do it.
All right, you. Just hold real still like. And now for the coup de grace. Uh-oh. I hope I'm not allergic. Ouch!
<laughs> I guess Jasper got the point. In the end. <laughs>
O, jak czytanie po angielsku jest spoko, tak słuchanie tych dialogów po angielsku to ciężka sprawa.
<laughs> Wow, that was the funniest thing I've ever seen. <laughs> I hope he's not allergic. Hey, now that Jasper's taken care of, do you suppose you could do me a favor? Huh?
Sure. What's that?
Oh, I, I lost my favorite nut. I go searching for it, but my mom doesn't let me go very far from our tree. <laughs> If you find it, would you please bring it back to me?
You bet, Fidget.
Mamy przynieść jej orzechy, z tego co zrozumiałem. Eee, tylko gdzie one są? To jest dobre pytanie, bo sam nie wiem, szczerze mówiąc. Porozmawiajmy z nim.
Hi, Waddlesworth. I've got a question.
Certainly.
There are a lot of things lying on the ground, like bones and food. Should I pick them up?
Absolutely. There are one hundred bones in each level, and if you get them all, you will reveal a cool secret. Food, on the other hand, will heal injuries you may get fighting Cruella's robot toys. From time to time, you can pick up an item which will appear on your screen. You use these items to solve puzzles in the level.
Anything else?
One last thing. I'll fly ahead and scout things out. I may have some helpful hints for you from time to time. You can also come up to me at any time when you want to take a break and save your game.
Okay, see you later.
Dobra, czyli musimy zebrać tysiąc kości, to wtedy się pojawi um, Jakiś dodatkowa, dodatkowa opcja. Nagroda czy cokolwiek. Dobra, to zaraz jeszcze zobaczymy, czy tu coś jest. Chyba nie ma. O, bo tu jest kość. Chyba. O co chodzi z tym pingwinem? Pingwinem, co ja gadam, gołębiem chyba. O. Dobra, muszę iść tam na górę po tą kość. No, udało się. Ja chyba nie zbiorę wszystkiego. Coś tam jeszcze trzeba było zrobić. Ja nie pamiętam. Dobra, git. O, mamy żołędzia.
Oh, you saved me!
You saved me, of course. Nie, ale ta gra jest wspaniała. Sprzęt.
Nice job.
No i co teraz? Tu mam żołędzie, ale... O, co to? O, ty, tak się da? O.
Is this the nut you were looking for, Fidget?
Yeah, that's it. <gasps> Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Here's a little reward.
Cool.
Właśnie się zastanawiałem, jak ja mam do niej dojść, jak... Yy... A to już wiemy, dobra, osiemdziesiąt siedem kości. Nie wiem, czy to... Coś tu jeszcze chyba trzeba było zrobić, ale nie do końca wiem co. Pewno tu jest kość do zebrania. To jest możliwe do zrobienia? O, dało się. Nice. Chyba nie zebraliśmy niestety wszystkiego. Save the game. Dajmy tak.
Hi, kitty cat. What are you doing here?
Ahem. I am Sergeant Tibbs, and I've been sent to help you save your brothers and sisters and track down Cruella de Vil.
What do you know about Cruella?
Well, let's just say that I've done battle with that Harridan de Vil before.
I'll take any help you can give me, Mister Tibbs. I'll see you soon.
Dobra, to by było myślę na tyle z tego odcinka, bo on i tak już jest długi, dwadzieścia trzy minuty. Eee, no i co, zwiedzimy ten cały rejon w kolejnych odcinkach. On jest dosyć fajny też, także... No, ale to widzimy się w kolejnych odcineczkach. Generalnie. <laughs> Dzięki za oglądanie, no i co? No i na razie, pa pa.